Witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym moim odcinku kręconym dla Was. Dzisiaj jesteśmy nad rzeką Bug. Bardzo jest tutaj pięknie. To jest akurat fragment Bugu niedaleko Zalewu Zegrzyńskiego, niedaleko Warszawy. Powiem Wam o moim sprzęcie, którego używam. Rozpalimy ognisko, zrobimy kiełbachę z ogniska i oczywiście będzie kawusia. Ja mam na imię Mariusz, to jest kanał Bushcraft od Kuchni i zapraszam do kolejnego odcinka. Czołóweczka. Nagrywam, nagrywam. Mówię, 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 raz, dwa, trzy, cztery, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Jestem centralnie pod nim. Tu cię mam. Znalazłem. Magnesik chyba zgubiłem. No nic, zobaczymy. O, fuck. Dobrze. Tu widać świeżutkie ślady bobrów. Świeżuteńkie. Ślad ogona. No, jak mi smakuje. Tak, to jest świeże. Skubany ma zębiska, co? Chciałbym Wam pokazać mój namiot. To jest Robens Challenger 2, dwuosobowy. Bardzo stabilna konstrukcja. Wyposażona jest w liczne udogodnienia, jak na przykład moskitiera, kieszonka na drobiazgi, linka na pranie i wydzielone miejsce na bagaż w okolicy stóp. Tam jest ta kieszonka. Nie wiem, czy będzie widać tą linkę na pranie. A tutaj jest przez całą długość namiotu linka na pranie, a tam Słuchajcie, pod tym, za tą ścianą jest taka właśnie ta miejsce wydzielone. Po odsunięciu na przykład tamtej części, cyk, tutaj mamy taką przestrzeń, tutaj można postawić buty, nie wiem, szpej, plecak i tak dalej. Nie? Bardzo, bardzo fajny, bardzo wygodny. Tropik jest wykonany z wytrzymałego materiału Hydrotex. Wodoszczelność jest na poziomie 5000 mm wody. Dodatkowo ta tkanina jest trudnopalna. Całość dostarczana jest w takim fajnym transportowym pokrowcu. I tak to wygląda. Tutaj jest w najwyższym punkcie. Ja swobodnie siedzę, mogę się przebrać, także nie ma żadnego problemu. Ja mam 1,86 m, no więc jak usiądę, to tutaj jest więcej trochę niż metr. Także spokojnie można usiąść i się przebrać. Świetle. O. Tutaj mam piłę, słuchajcie, do cięcia drewna. Gomboj. Świetna jest, naprawdę tnie jak zła. Coś niesamowitego. Tu można zmieniać kąt tej piły. Cyk. No i oczywiście ją składamy. No taka nieduża jest. Ile ona ma? 20, nie wiem, 25 cm w złożeniu. Jak dla mnie bomba. Naprawdę. A i to jest wymienne, to można wymienić, jeżeli by się złamało, czy na przykład stępiłyby się te zęby. Ale to raczej, znaczy ja już ją używam 3 lata i jeszcze tutaj nic się nie wydarzyło i raczej się nawet na to nie zanosi, żeby się miało to stępić. Dokładnie Gomboj 240. Wybaczcie, ja nie jestem... Ja nie potrafię zapamiętać różnych takich oznaczeń, jak na przykład właśnie namiot, taki, siaki, owaki, wiecie, ja kupuję namiot, podoba mi się, jest dla mnie ok, jest dla mnie dobry, oczywiście parametry też sobie sprawdzam, nie ma żadnego problemu.
Jak go kupię, to potem o tych parametrach po prostu zapominam. Wiem, że mam super namiot, wiem, że mam fajną piłę. Wiecie, no jakby nóż jak kupuję, też sprawdzam, jaka jest, z jakiej jest zrobiony stali, czy to jest full tang i tak dalej, i tak dalej. Ale no kurczę, nie, później zapamiętuję tych różnych oznaczeń. No tak mam. To ma mi służyć i tyle. I to służy mi całkiem, całkiem nieźle. Więc wybaczcie, że jestem takim trochę może ignorantem, jeśli chodzi o oznaczenia, o specyfikację różnych rzeczy. No, to jeszcze raz. Gomboy, bardzo fajna piła. Jako że dzisiaj trochę wieje, no i w drewno tutaj jest teren bardzo ubogi, to po prostu rozpalę to dzięki kostce. No brzozy żadnej nie mam, kory też nie. Taki zestaw do gotowania, że dzisiaj wieje. Planowałem zupełnie na czym innym gotować. To kupiłem taki zestaw MTK. Przykręcamy. A, jeszcze moment. Przykręcamy, kurde, co nic nie mówicie, że tutaj, o właśnie, majsterek trzeba dać. Ciach, ciach, ciach. No. No i mamy to już zmontowane. Wlewamy wody. Odkręcamy.
Słuchajcie, na wietrze nawet bez problemu się ta woda zagotuje. No tutaj wieje. No i tutaj mamy właśnie Aeropress. To ściągamy. Tutaj są, że tak powiem, przybory. To jest do mieszania kawki. A to jest do zasypywania, to wiadomo. <clears throat> O, woda się nam już gotuje. Zakładamy takie sitka, filtry. Tak, tu jest jeden, dwa. Dobra, damy dwa. Damy dwa. Wodę już mamy. O, nasączamy. I zakładamy to na ten dół. I teraz wsypujemy kawę. I cyk. O, damy jeszcze troszkę. Czemu nie? I teraz zalewamy to wodą, ale nalewamy tej wody bardzo mało. I w tym momencie mieszamy lekko tą kawę, żeby dać jej jakby odpocząć. I tutaj zachodzi teraz preinfuzja. I dolewamy resztę. Możemy już naszą kawę przeciskać. I teraz to od Was zależy, w jakim tempie chcecie tą kawę przeciskać, bo im szybciej, tym ta kawa będzie bardziej intensywna. Im wolniej będziecie przeciskać, tym ona będzie łagodniejsza i będzie po prostu inna w smaku. Ja dzisiaj sobie zrobię takie wolniejsze przeciskanie. Dobra, jeszcze troszkę.
I kawka gotowa. O wow. Kurczę, ma zupełnie inny smak niż z tych innych zaparzarek moich, na przykład Bialetti. Nie wiem, czy widzieliście w filmie z tropienia bojowego. Tam pokazałem kawiarkę Bialetti. No to tamta to jest... Tamto wyszedł szatan. Naprawdę to bardzo mocna kawa. Tutaj słuchajcie, <clears throat> ja to pierwszy raz parzę z tego, więc nie mam porównania. Gdybym przeciskał szybciej, jaka byłaby ta kawa, ale z reguły piję z mlekiem. A teraz, kurczę, nie potrzebuję, bo naprawdę jest taki wspaniały napar, nie wiem jak to określić. Napar kawowy. Nie jest za mocna, nie jest za intensywna, jednocześnie czuć smak kawy. Ekstra. Pokażę Wam teraz mój śpiwór. Jest to Carinthia, z tym, że kupiona jako używany śpiwór z armii holenderskiej. Worek kompresyjny firmy MTAC. Co jest fajne, on ma, no jak to Carinthia, tak? Jest to mumia i suwak ma tutaj od góry zapinany. I słuchajcie, to jest rozmiar XL. Nie wiem, czy będzie widać. Używany, ale w bardzo, bardzo dobrym stanie. On jest do minus 25 bodajże. Kurczę, nie wziąłem materaca, bo tak jakoś dzisiaj szybko, bo ja jestem po dyżurze po całej dobie, więc troszeczkę jestem zmęczony. I nie wziąłem materaca, który mam. Materac to jest Thermarest. Link oczywiście do wszystkiego, do namiotu, do śpiwora. Wrzucę Wam link, będzie to wszystko w opisie filmu, z czego właśnie dzisiaj tutaj korzystam i co Wam pokazuję. Tak jak mówię, no ja nie jestem jakimś tam super znawcą sprzętowym. Ja po prostu z tego korzystam, lubię z tego korzystać. Jak kupuję, sprawdzam, co jest dobre. Czytam opinie, czytam Fora i na tej podstawie dobieram pod siebie po prostu sprzęt. Namiot dwuosobowy, bo jak jestem sam, to jest mi komfortowo, mam dużo miejsca, a jak jestem z małżonką, czy na przykład z córcią, no to też możemy się zmieścić w dwie osoby, żaden problem. Także planuję właśnie jakieś wyprawy kajakowe w przyszłym sezonie, więc też musi być to sprzęt, który nie jest za ciężki. Ten namiot waży 2 złożony. No nie jest to jakiś super ultra lekki namiot. On waży 2,5 kilo. Śpiwór nie pamiętam ile, ale słuchajcie, no kilograma nie ma. Może tak, on tak wygląda, jest taki masywny. Nie jest to puchowy oczywiście, ale naprawdę jest bardzo ciepły. Teraz jak tak tu wieje w moją stronę, nie wiem, czy to w ogóle będzie słychać, cholera. To jak tak się teraz okryłem, to naprawdę jest mi tak przyjemnie, cieplutko. Teraz jak się wkłada taki śpiwór? To nie jest śpiwór, który kiedyś mieliśmy w PRL-u, gdzie go się zwijało jak najciaśniej i się wkładało w pokrowiec i z reguły ten pokrowiec się okazywał, że jest jednak za mały. Trzeba było jeszcze raz poprawiać albo ciaśniej zwijać. Tutaj po prostu taki worek, taki śpiwór, no najnormalniej w świecie wpychamy. Bo gdybyśmy go chcieli zwinąć, to on by w życiu tutaj nie wszedł. Znaczy w ten worek może by wszedł, bo on jest duży. Ale <clears throat> dlaczego tak się robi? Ponieważ za każdym razem, jak go upychamy, to te zagięcia są w różnych miejscach. On się po prostu nie odgniata w tym samym miejscu, tylko w różnych. Co oczywiście bardzo dobrze działa na to wypełnienie, które daje nam po prostu ciepło. Wpychamy na chama. A przechowujemy w domu najlepiej rozłożony. Także pamiętajcie, jak przychodzicie do domu, wysuszyć, wywietrzyć śpiwór i najlepiej go rozłożyć i niech on sobie czeka do następnego wyjazdu rozłożony gdzieś w szafie. Kawka wypita. Teraz czas na kiełbachę. Trochę mi się tu przyjarała niestety. Skupiłem się na kawie, a nie na kiełbasie. No nic. Zje się, tak czy siak. Bułeczkę trzeba rozkroić. Ciach, ciach, ciach. Ajajajajajaj. O. Przykrywamy.
Kiełbasa, pomidorek. No i piękna rzeka. To co? Tradycyjne smacznego. Ja to jeszcze wodą zaleję. Serdecznie Wam dziękuję, że byliście dzisiaj ze mną po raz kolejny. Jest mi niezmiernie miło, że liczba subskrybentów ciągle rośnie. To jest coś niesamowitego. Już tylko 4 osoby, 4 subskrypcje do 200, więc no już jest prawie 200. Jesteście moją siłą. Napędza mnie to niesamowicie do kręcenia kolejnych odcinków. Za niedługo będzie, no za jakieś 45 minut będzie zachód słońca, więc już nie będę miał światła, nie będę mógł już nagrywać. Jeszcze muszę tutaj cały ten swój ekwipunek spakować i do domu. Więc jeszcze raz bardzo Wam dziękuję, że dotrwaliście do końca, że byliście ze mną. I do następnego. Trzymajcie się. Na razie. I idźcie w las.